Zapraszam do eksploracji Republik Bałtyckich! Dobra, witam serdecznie w kolejnym odcinku, kochani. Znajdujemy się na Karoście, na koszarach już nieczynnych i wykorzystamy sobie tą dziurę w płocie i się tu po prostu wbijamy i robimy urbex. Z tej strony Czarny Piotruś. No dobra. Nie chcę za długo stać przy ulicy, to jest trochę na perwę. Ojejku, tutaj? Tędy mam się wbić? No to się wbijmy. Dobra, przebiłem się. Trzeba ostrożnie, bo kawałek cegły mi przed chwilą spadł. No, mamy konewkę na dzień dobry. Pięknie. Zobaczmy, co kryją koszary Karosty. Zobaczcie. Super, super. Nie wiem, od czego zacząć. Zacznę od prawej strony. Ale to wszystko jest poniszczone. Nie wiadomo, czy dokładnie ten budynek, bo te koszary są dość długie. No, ale pierwsze z nich były oddane do użytku w tysiąc dziewięćset siódmym roku. W tysiąc, tak, w tysiąc dziewięćset siódmym roku, moi drodzy. No to, no to sobie wyobraźcie. No to pozostałe budynki to jest mniej więcej ten sam czas. No to w jak starym budynku się znajdujemy. Chociaż fabryka linoleum była tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty piąty. Popatrzcie, kochani. No. Urbex bezpiecznym zajęciem nie jest. Bardzo lubię, lecz polecić wam nie mogę. Róbcie to z... Róbcie. A może nie róbcie. Może nie powinienem wam mówić, żebyście to robili. Chodzi o to, żeby zachować ostrożność, no. Staram się zawsze patrzeć dookoła. No bo, no bo jednak są tu pewne niebezpieczeństwa, które mogą cię, nie wiem, nic stąd nie widzę, pokaleczyć albo i zabić. Dobra. O kurczę. O ja.
A to jest wszystko rozpieprzone. Patrzcie. Może damy radę wejść na pierwsze piętro. Mam nadzieję. Dobra, moi drodzy. Wracam się w tamtą stronę. Dobra, kochani, jestem... Stąd przyszedłem. Jeszcze tu popatrzmy. Wchodzimy na górę. Wow. Beautiful. He, jakieś wrzuty. No oczywiście, że jakieś wrzuty. Ale też już. Patrzcie, farba odpada. Kolor się trzyma. Chyba super stare to nie jest. Chociaż jak dobra farba, dobra marka, no to i parę lat będzie tak się trzymać. Kurczę, odpada to wszystko. Dobra. Co tutaj? Nic tutaj, mamy widok na ulicę. A więc przejdźmy się tu. Nie sądzę, żebym miał tutaj coś znaleźć, wiecie. Cokolwiek. Oprócz oczywiście puszki po browarze, nie? To jest niesamowite. To znajdujesz wszędzie na urbexie. Ale chodzi mi o jakieś, wiecie, czy dokumenty, czy cokolwiek. Ubrania, dokumenty, nie wiem, jakieś papiery, o kalendarz. Fajnie, jak się kalendarz znajduje. No to co? A tu nic. O, jakiś kominek był. Chyba. Patrzcie, tapeta się ostała jeszcze. Jestem od strony ulicy, ale fajnie, bo słoneczko tu bije. Tapeta jest. Ech, nie będę niszczył. Na urbexie nic nie niszczymy, proszę Państwa. Nie po to tutaj się chodzi. Opa. No, no ale nic. E, jakieś szafki, jakiś skład tutaj był. Definitywnie. Patrzcie, szafeczki, nie szafeczki. Kurde, ale naprawdę nic nie znajdziemy. Jakieś kable. Prądu tutaj nie ma, ale po co dotykać? Okej. Styl budynku mi się podoba. Wiecie, styl budowy. Czekajcie, kucnę, bo coś jedzie.
Eee, może tędy będzie łatwiej przejść. Nie, nie będzie. Nie no, będzie. No tutaj to grubo. To widzieliśmy na dole, nie? Patrzcie. Ale kurde, rozpiżone. Konkretnie. No wiekowy garnizon. Jakby nie patrzeć. Ile? Około no sto dziesięć lat, ponad sto piętnaście. Puszka. Chyba tylko puszki po Bronxie tu znajdziemy. Kurczę. O, ale... Okej. Pyk. Drzwi. Wow. Też tapeta się ostała. No tutaj przynajmniej jakaś inna tapeta. Udająca cegły. Dobra, jesteśmy na samym rogu. No nic. Okej. Zobaczcie, jaka wyrwa. Szafka. No, konkretna ruina. Hmm. Korytarz mi się podoba. U, no właśnie. Tutaj nie byłem. Kafelki się ostały. Ktoś już tutaj był. To jakaś łaźnia pewnie była. Nie?
Zlew, nie? Podłużny zlew. Żeby mogli się umyć obok siebie. Takie jest moje zdanie. O, prysznice? No, prysznice. No bo co innego. Chyba że... Myślałem, że... Nie, no prysznice, no co innego. Opa. Ależ to poniszczone. Puszka. Wszędzie puszki. A tutaj były kible. I to zobaczcie jakie. Na narciarza. Jak w Azji. Na kucaka. I to bez drzwi. Wchodzisz do kibla, a tu sobie pięciu chłopa ciśnie kreta. Że się tak wyrażę. No dobra, kibelki. No ale bez kitu, żeby im... A no dobra, nie. Tutaj jest jakieś... Pewnie jakieś zasłony były, no bo tak to by było trochę to dziwne. Były, były. Przecież to jest pewnie jakieś takie drzwiczki małe były. Bo dajcie spokój. Dajcie się w spokoju załatwić. A to jeszcze wojaki, to wyobraźcie sobie, jaka tu pompa musiała być. Jakby, jakby takich drzwi nie było, jaka, jaka szydera. Jakieś większe pomieszczenia, ale też niestety bez żadnych relie-, no, pozostałości. O, The Fat of the Land. To był trzeci album Prodigy. Okej, jakiś wielki fan Prodigy tu był. Dobra, idę na dół. Nie no, naprawdę miło jest się tu znaleźć, niemniej jednak trochę mam niedosyt, jeśli nic nie można znaleźć. A też nie jestem jakiś zdziwiony wielce, no bo... Bo kurczę, już tyle lat to jest niszczeje. Rozkradli wszystko, co mogli. Tam na końcu możemy sobie wyjść. Okej. Co to? A, butelka. Ło! O kurczę. Patrzcie, już tak pleśń to zżarła, że to tak zmiękło. No. Tutaj jak. Okej.
Dobra. Okej. Śpi, śpi, spokojno. Ale motyw, bezdomny gość. Ale się wystraszyłem, jak te radio usłyszałem. Radyjka sobie słucha. Biedak. Kurde, no nie fajnie, no. Taki dach sobie nad głową znalazł. Na początku pomyślałem, że może jakiś stróż tu siedzi, nie? Ale mówię, no stróż tutaj pilnuje czego? Cegły? Okej, mamy drugi budynek. Patadan. Ło, tu jest ulica. Więc chodźmy szybko. Dobra, tu jest wejście. A wejdźmy sobie, kurczę. Ło, jakie schody. A, na górę. To tak nie wyglądają źle, nie? O, but. Jest. Jest. Jest jakiś eksponat. No i dobra. I to by było chyba na tyle. Z tej strony to samo. No dobra, zajdźmy sobie. Kalosz. Taki półkalosz. Drugi but. Nie. Wow, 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 wow. Już bardziej przypału nie można narobić. Jakieś taśmy. No nic, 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 nic konkretnego.
Tam sprawdźmy na końcu. O kurde, dobrze, że ja się na tą podłogę nie ruszyłem na górze. No dobra, to bym zauważył, ale nóż widelec. No. Dobra. Idę, wychodzę, idę do następnych koszar obok. Zbliżamy się do następnych. Tak się prezentuje budynek stąd. Kurde. Duże to jest. Ło, tu jestem na widoku, ale dobra. Bo tu była brama wjazdowa. Zobaczcie, brama. Strażni-, strażniczka. Buda strażnicza. Dobra, dobra. Oj, ktoś tam idzie. Więc my szybciutko wchodzimy sobie do budyneczku. I przypału nie ma. No dobra. To wygląda na pokoje, nie? Jakaś stara szafa. Gazeta. No, lubię znaleźć gazety. Bo można znaleźć datę. Ale ta gazeta, moi drodzy, to jest raptem z dwa tysiące dwunastego. Także no, być może bezdomni po prostu tutaj siedzieli, nie? Mieszkali sobie. Pokoje garnizonowe. Wypisz, wymaluj. No jak w hotelu normalnie. Okej, pyk. Rozkładana sofa. Tu jakieś do wieszania. Aha. I to chyba toaleta była. Tu paruski. No, podejrzewam, że góra będzie wyglądać w zasadzie identycznie. No nic, znalazłem pokój, graciarnię w zasadzie. Szafki, nie szafki, meble, nie wiem, to tu se ściany zrobili. Taką prowizoryczną. No okej, śmigam na górę. Kaloryfer wyrwany. Jakże inaczej. Tu jakieś ruskie bazgroły. Wszystkie kaloryfery powyrywane.
Uh, ale hukło. Proszę Państwa, zobaczcie. Poszło. Wow. No. Jednak wiekowe. Dobra. Idziemy w tamtą stronę. I tu to chyba garaż po prostu mieli. Gołębie standardowo. Lampy wiszą. Zobaczcie, jak to jest ułożone. Dlaczego tak? Opa. No, jakieś szyny. No przecież ciężarówki mogły tu e, parkować. Ale mnie susza, nie mam wody. Kurde, nie rozczytam. Zobaczmy, co jest tu. Okej. Dobra, idę tam. A tutaj toaleta była, podejrzewam. Jedna, druga. Opa. Prysznice. Obstawiam prysznicę. Ale cholera wie. Wszędzie puszki po browarze. Dobra, moi drodzy, wychodzę z tego, nie wiem, warsztatu albo parkingu, albo to i to. No, w sumie, w sumie ktoś musiał te ciężarówki wojskowe naprawiać, nie? To przecież mieli swoich mechaników w jednostce. Po co gdzieś jeździć? No i tam mamy jeszcze jeden budynek. O, tak to się prezentuje z tej strony. Ok. Opony. Opony są dość częstym. Dość często są na opuszczonych obiektach. No dobra, tu widzę jest budynek. Dobrze, dziś jest niedziela. Tu się nikt nie szwenda, a tu jest jakaś... No coś tam jest, użytkowe. Tu są drzwi, więc sobie wejdziemy. No ale słońce daje. No już momencik.
Jakaś pani mnie przycięła, ale to co z tego. Patrzcie tutaj co było. Co to jest? Czemu to jest tak? Czemu to jest tak dookoła? Jak ktoś ma jakiś pomysł na to, to niech da znać w komentarzu. Czemu to tak jest? Tutaj co? Tutaj jakby wjazd do garażu? Wow, o co kaman? No ale to ewidentnie też było dla sprzętu. Sprzęt wojskowy, co? Parkowali tu. O, ale to jest wysokie. Spoko. Dobra, jestem z drugiej strony tego budynku. Patrzcie, jak on zarósł, nie? To było wejście. Jak to było? Ja pierdzielę. Natura co robi. O, moja żonka dzwoni. Hmm. Tak, to moja kochana żonka dzwoniła. I się pyta, co robię. Łażę po koszarach na Karoście. Chłopy to duże dzieci, nie? Ach, kurde. Fajnie, fajnie, ale mam niedosyt. No jest niedosyt, no. Ale w zasadzie, no to czego ja się spodziewałem? Gazety albo kalendarza. A, no dobra, to jest nasze przejście. Yy, te pierwsze. Co powiedziałem, że na samochody, tylko nie chciałem skakać tędy. Um, tu też. Czemu to jest tak wyrwane? Co to może być? Na górę idę. Nic tam nie było, więc już wyszedłem. Zobaczcie, <laughs> drzewa na dachach. Czemu one na dachach? Bo słońce pada, nie? Pewnie tak. Dobra, kochani, tu się, <gasps> tu się nie wbijemy, bo idzie płot. A, to jest oddzielny koszar. Okej. No dobra. E, nie wiem, co teraz. Dobra, moi drodzy, tam jest cieciu, pracownik tego obiektu. Jest jednak czynny. E, a tu mamy płot i potem jest drugi, więc tam nie podchodzę, żeby mnie nie przyciął. Więc, moi drodzy, ja się wracam do wyjścia.
Czy wejdę na ten drugi obiekt, tego jeszcze nie wiem, trochę się zastanawiam. Jestem trochę zmęczony, miałem dziś bardzo aktywny dzień. Tak czy siak, jeśli bym tam wszedł, to dam to, to dam to w innym odcinku. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, dajcie subiga i łapkę. No i coś w komentarzach możecie odpowiedzieć na pytania, które zadałem, co to jest, co to jest to, co to jest tamto. Jak macie jakieś pomysły, to piszcie, a jak nie, to nie piszcie. <laughs> Trzymajcie się, hejka!